Nazywam się Kazimierz Deyna i przyszedłem na świat dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Starogardzie Gdańskim. Dorastałem w zwyczajnej rodzinie, ale od najmłodszych lat wiedziałem, że piłka nożna będzie dla mnie czymś więcej niż zabawą. Już jako chłopiec potrafiłem godzinami kopać piłkę na podwórzu, wyobrażając sobie, że kiedyś zagram na największych stadionach świata. Mój talent dostrzegli trenerzy miejscowego klubu, dlatego pierwsze piłkarskie kroki stawiałem w barwach Włókniarza, a później w Pomorzaninie Starogard. To tam zrozumiałem, że piłka jest moją drogą, a ja mogę zajść naprawdę daleko. Kiedy jako młody zawodnik trafiłem do Legii Warszawa, moje życie zmieniło się całkowicie. To była dla mnie ogromna szansa, ale też ciężar odpowiedzialności. Warszawa przyjęła mnie z entuzjazmem, a ja odwdzięczałem się za to grą pełną poświęcenia i precyzji. W barwach Legii zdobyłem swoje pierwsze duże trofea, a przede wszystkim nauczyłem się, jak grać pod presją tysięcy kibiców. Byłem pomocnikiem, który lubił dyktować tempo, kreować akcje i szukać rozwiązań tam, gdzie inni widzieli tylko przeszkody. Często słyszałem, że moje podania wyglądają jak zagrania z innego świata. Ja po prostu widziałem boisko nieco inaczej niż większość. Najważniejsze chwile mojego życia przyszły jednak w reprezentacji Polski. Kiedy po raz pierwszy założyłem koszulkę z orłem na piersi, czułem, że spełnia się moje największe marzenie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pojechaliśmy na Igrzyska Olimpijskie do Monachium i dokonaliśmy tego, co dla wielu było niemożliwe. Zdobyliśmy złoty medal, a ja zostałem królem strzelców turnieju. Wtedy zrozumiałem, że moje nazwisko na zawsze zapisze się w historii polskiego futbolu. Ale to był dopiero początek. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, rozegraliśmy turniej, który do dziś wspominają kibice na całym świecie. Mistrzostwa świata w Niemczech były dla mnie czymś wyjątkowym. To właśnie wtedy wywalczyliśmy trzecie miejsce, pokazując, że polska drużyna może równać się z największymi potęgami. Strzeliłem kilka ważnych bramek, ale najcenniejsza była dla mnie ta z meczu z Włochami. Kiedy piłka po moim uderzeniu zatrzepotała w siatce, poczułem, że nic nie jest w stanie nas zatrzymać. Każde spotkanie z tamtego turnieju noszę w sercu do dziś, bo wiedziałem, że reprezentuję nie tylko siebie, ale cały kraj, który patrzył na nas z dumą. Po latach sukcesów w Polsce nadszedł moment, by spróbować sił za granicą. Marzyłem o grze w najlepszych ligach Europy, ale ówczesne przepisy często nam to uniemożliwiały. Mimo to udało mi się wyjechać i trafiłem do Manchesteru City, a następnie do San Diego Sockers w Stanach Zjednoczonych.
Życie w Ameryce otworzyło przede mną zupełnie nowe możliwości. Tamtejsi kibice byli inni, bardziej swobodni, często pojawiali się na meczach całymi rodzinami. W San Diego czułem się wolny, mogłem grać po swojemu, bez presji mediów i bez oczekiwań, jakie towarzyszyły mi w Europie. Futbol halowy, w którym wtedy występowałem, dawał mi radość podobną do tej z dzieciństwa. Czysta gra, szybkie akcje, dużo kreatywności. Niestety moje życie zakończyło się nagle w dzień pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy w San Diego doszło do tragicznego wypadku samochodowego. Dziś wiem, że wielu kibiców uważa mnie za jednego z najwybitniejszych polskich piłkarzy w historii. To dla mnie ogromny zaszczyt, nawet jeśli nie mogę go już przeżyć w pełni. Chciałem zawsze grać pięknie, z elegancją i pasją, a przede wszystkim chciałem, by ludzie czerpali radość z oglądania mojej gry. Jeśli choć części z nich to się udało, to znaczy, że spełniłem swoje zadanie.